Witam Was w kolejnym odcinku Ogrodowych Transformacji. Jak widzicie, w ciągu tygodnia może zmienić się absolutnie wszystko. Bardzo, bardzo dużo. To chyba widać, jak to wszystko bujnie rośnie, jak to wszystko zapiernicza, było słońce, jest deszcz. Czego chcieć więcej? Tu się pokazuje mnóstwo różnych fajnych kwiatów do jakiegoś mniejszego lub lepszego zagospodarowania. Pojawił się w ogóle głóg, którego też na pewno gdzieś tutaj przesadzę i wsadzę w jakieś fajne miejsce, żeby sobie, sobie rósł, żeby sobie był. Patrzę i obserwuję, widzicie szpadel wbity, tu jest taka górka, tam jest taki dołek, przesypię z jednego miejsca na drugie sobie. Żeby przygotować miejsce, dzisiaj przyjdę sobie z dzieciakami, wsieję jakieś. Już moja córka stwierdziła, maki. I mówię, okej. Wsiejemy maki. Szukam nasion maku. Są w sklepie, w którym dużo się dzieje, czyli w Action. Trzeba kupić. I już. I maki są. Nie po to, żeby coś hodować, mak. Chociaż nie wiem, czy jedliście kiedyś mak z makówki, takiej po prostu z pola. Nie? Fantastyczna sprawa. Dobra rzecz. Jak widzicie, drzewka kwitną. Tutaj ta wiśnia. Wszystko, wszystko działa. Nie trzeba nawet wiele robić. Mnóstwo się tu różnych kwiatów. Jakieś cebulice, nie cebulice. Piwonie. Nie? Jedna, druga, trzecia, czwarta. Nie? Piękna. Jabłonka. Petarda. Jest żonkile. No i zobaczcie tutaj. Mnóstwo paproci. Ja tak wszedłem, mówię, wow, lepiej być nie może. Taki leśny klimat. Tutaj pod tą jabłonką. Mówię, petarda, no absolutna petarda. Wow, lecą płatki. A to z czereśni. Jeszcze obok. I parę fajnych krzewów się tutaj pokazuje. Jeszcze teraz dopiero je widać. Oczywiście ligustry, tak jak mówiłem, będę sobie wyciągał po kolei, ale pokazały się właśnie inne. Jest jeszcze więcej porzeczek, agrestów do poprzesadzania. No bo to dopiero czasami puściło liście. Nie zawsze łatwo jest stwierdzić po, po pędzie, nie? Tutaj widać, że ligust, ale o, tu proszę, głóg się na przykład pokazał. Nie? Głóg fajna roślina. Owoce do herbaty. Bardzo fajne. Wszystko gra. Tak, wchodzę, będę sobie, o, to fajnie mokro. Można powyciągać te ligustry, fajnie wychodzą. Także wiecie, mówię do was, robię coś. Przez ten tydzień bardzo dużo się wydarzyło. Nawet nie miałem czasu wam nic nagrać. No ale też było dużo pracy, ludzie chcieli przygotować sobie ogrody, powiedzmy, do świąt i tak dalej, i tak dalej. Wielkie święta, wielkie, wielkie dni.
Eee, <laughs> śmieje się, inny śmieje. Są one wielkie, bo w naturze się wielkie rzeczy dzieją. I zdałem sobie sprawę z czegoś takiego. Ostatnio też kiedyś ktoś mi o tym powiedział. I ja mówię wam to teraz. Wiecie, żyjemy w różnego rodzaju systemach. Systemach podatkowych, politycznych, ustrojowych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I one, one sobie są. Nie? Różne, tam jest mnóstwo. Społeczne, szkolnictwa, wszystko. Różne, najróżniejsze. Ale jest tak naprawdę tylko jeden system, to jest naturalny system. System naturalny po prostu. Który jest, no nie wiem, no nadrzędny, można by było powiedzieć. Z którego wynikają na przykład karmiczne konsekwencje naszych czynów. Że karma wraca. No, no tak, tak jest. To, co robimy, dostajemy w drugą stronę dokładnie to, co wrzucamy do świata. Ja się śmieję ostatnio, że ja jestem takim lustrem tego wszystkiego, co ludzie do mnie wrzucają, bo wiele osób, wiele ludzi próbuje wrzucić coś do mojego życia. Często, gęsto negatywnych rzeczy. Nawet ostatnio ktoś gangrenę próbował wrzucić. Ja sobie tak pomyślałem, mówię, co ty wrzucasz? Czy ty dokładnie wrzucając takie coś, dokładnie to dostaniesz? Dokładnie to. Ja popatrzyłem na to i mówię, no przecież to jest absolutne i żałosne. Że ktoś o tym nie wie. Dlatego ja uświadamiam, że tak jest. Że karma wraca. Tylko dlaczego wrzucamy innym ludziom i sobie nawzajem, można by było powiedzieć, negatywne wydarzenia? To absolutny nonsens. I teraz i ktoś, z kim pracuję ostatnio nad, nad rozwojem, wrzucił taką, nie wiem, gdzieś tam się zdenerwował, nieważne. Nawrzucał w moim kierunku różnych rzeczy. No i one się wydarzyły. I ja pozwoliłem na to, żeby one się wydarzyły, tylko po to, żeby ta druga strona mogła zobaczyć, co się wydarzyło. I że tak naprawdę to on przyciągnął to do mojego życia, tak tym samym przyciągając do swojego takie niezbyt fajne rzeczy. Nie? No i to zadziałało. No bo ta druga strona się troszkę opamiętała. Mm. I teraz, i, no i jest rozwój, i jest po prostu coś fantastycznego. Nie? Także czasami Mam wrażenie, trzeba dać ludziom zrobić niektóre rzeczy, tylko po to, żeby mogli zobaczyć, że, że ma to różnego typu konsekwencje. Zobaczcie. Proszę. Zostawiłem parę gałązek. Na razie są, wiadomo, ta coś gorzej, ale tamta rośnie. Będzie rosło. Wszystko będzie grało. Już pompuję, tu zaraz zaczną wychodzić nowe gałęzie z tego wszystkiego. Oczywiście, że tak. No już się dzieje. Wiecie, i to były takie rzeczy, że mm, większość ludzi by się poddała. No, a ja stwierdziłem, aha, okej. Okazało się, że z każdej sytuacji, absolutnie z każdej, mamy dwa wyjścia. Mam dwa wyjścia. Mogę wyjść zraniony lub silniejszy. A tak naprawdę są to tylko wydarzenia i tak dalej, i tak dalej. I konsekwencje tych wydarzeń, to ja mogę wyjść z nich silniejszy, mocniejszy lub zraniony. I no ja wychodzę silniejszy. Tylko i wyłącznie. Im bardziej ktoś próbuje, e, można by powiedzieć, ograniczyć, no to tak naprawdę buduje moją siłę. No okazuje się, że ja jestem w stanie pracować nieskończoną ilość godzin. Ktoś takie właśnie coś do, do mojego życia wrzucił. I ja sobie po dwanaście godzin od rana do wieczora, nie? I okazało się, że moje ciało nie ma z tym problemu. <laughs> I zacząłem się z tego śmiać. Mówię, wow, dziękuję, nie? W pewnym momencie to dosłownie do tego stopnia, nie? Wow, dzięki. No, zrobiona jest robota, nie? Jakby nie wiedziałem, że jest to możliwe, tak jest to możliwe. No i super. To jest niesamowita sprawa. Wow, jak tu jest dużo kwiatów. Tu są w ogóle jakieś... Ja nawet nie znam wszystkich nazw, ale tu są po prostu fantastyczne, niesamowite kwiaty. Wszędzie. Tam, tam. Wow. No i super. <clears throat> I jeszcze taka ostatnia fajna rzecz. Znaczy nie wiem, czy ostatnia. Bo ostatnio miałem taką rozmowę ciekawą. Ludzie jeżdżą po świecie, oni zwiedzają, oni się tyle świata pooglądali i teraz już wiedzą. Ja się tak zastanawiałem, no ludzie jeżdżą po tym świecie i nic nie widzą. Nic nie widzą. Żeby zobaczyć świat, to trzeba zacząć patrzeć, trzeba zacząć obserwować, a nie jeździć po świecie. I <clears throat> jak już zacznę obserwować, to wtedy mogę iść pojeździć, nie? Mam wrażenie, że większość ludzi jeździ po świecie, żeby zobaczyć świat. Żeby zobaczyć świat, To miejsce, w którym się znajduję, nie ma żadnego znaczenia. Żeby zobaczyć świat, to ja mogę sobie tu usiąść i go zobaczyć. Tak po prostu. Bo aż tak dużo się dzieje tu i teraz. W każdej chwili mojego życia, naszego życia, życia człowieka. Tak dużo się dzieje. Ostatnio też miałem taką fajną rozmowę a propos tego, że no, no ciało zniesie wszystko. Miałem co do tego jeszcze inną teorię, ale taką może nie na YouTube. Sprawdzam ją. Hmm, sprawne oko zobaczy. I... A ja mam sprawne oczy. Ja dobrze widzę. Że ciało nie ma żadnych ograniczeń. Tego, co można zrobić. Tylko po co to udowadniać? Nie? Ja się tak zastanawiałem, ostatnio miałem taką też rozmowę, ale ciało im więcej na nie wrzucę, tym jest silniejsze. Tak po prostu. A z głową mam wrażenie jest odwrotnie. Mam wrażenie, że ilość bodźców, bo umysł przetwarza w nieskończoność cały czas, tylko jest ważne, co ja tam wrzucę. Jeżeli ja siedzę przed komputerem, telefonem, telewizorem i innymi urządzeniami elektrycznymi, elektronicznymi i nie ma kontroli, nie ma tego filtru z mojej strony, świadomości tego, co tam wchodzi do tej głowy, no to ten umysł się zaczyna klepać. Ja już o tym wielokrotnie mówiłem. Dlatego tak ważne jest, żeby spędzać czas w naturze, bo te bodźce są regulujące dla organizmu człowieka, są naturalne. No i, no i to jedzenie. Ja mam wrażenie, że nie ma Jakby to jest, ja mam wrażenie, że to już jest potrzeba, a nie chęć, żeby samemu produkować i o ile to i na jaką tylko możliwie jest to skalę, swoje jedzenie. Po pierwsze, żeby zobaczyć, jak <clears throat> skomplikowany jest to proces na samym początku, ile trzeba włożyć energii, żeby na przykład jakieś warzywa wyhodować. Warto to zobaczyć. Warto się temu przyjrzeć. Bo mam wrażenie, że ktoś, kto nie wie, nie doceni tego nigdy. I jak bardzo, jak super efekty można osiągnąć, to jest jeszcze inna bajka, nie? Posprawdzać sobie. No i teraz tak, że walczę z wielkimi korporacjami, by można było teraz tak powiedzieć, nie? Co te wielkie korporacje na przykład dają do mojego życia? No niewiele. Sprzedawany jest mi badziew, ładnie opakowany. To ja wolę dostać dobry produkt bez opakowania. Dlatego sam hoduję warzywa, sam tutaj te owoce i tak dalej, i tak dalej. Niezależność od takiego czegoś, bo umówmy się, wielkie korporacje upadną, jak ja przestanę u nich kupować. To jest proste. Mi one są do niczego niepotrzebne. Absolutny nonsens. Ja nie mówię, żeby tego w ogóle nie robić, bo, no bo tak jest, jest to potrzeba, nie? Małe sklepiki to jest teraz mm, petarda. Jest drożej? Okej. Ale jeżeli tam są lokalne produkty na przykład. Nie, nie wiecie, że ktoś kupi w markecie i sprzedaje u siebie drożej, bo to nie. Ale na przykład lokalne produkty. Od lokalnych gospodarzy, lokalnych e, rolników, nierolników. To one mają wartość. One mają więcej wartości z tego względu, że to na przykład nie jedzie z Hiszpanii. Nie zostawia jakiegoś astronomicznego, czy tam z Chin, czy skądkolwiek, nie? Astronomicznego śladu węglowego nie zostawia, tylko jest pozyskane powiedzmy z promienia dwudziestu do trzydziestu kilometrów. No to ja chcę jeść takie jedzenie.
Nie wiem, droższe, tańsze, tak? To nie o to chodzi. Chodzi o konsekwencje dla świata. Ktoś kiedyś powiedział fajną rzecz i ja sobie to wziąłem. Teraz to już się po prostu wydarzyło w pełni ze wszystkich sfer mojego życia, ale kiedyś, jeżeli ego nie mogę, się, nie mogę w jakiś sposób y, usunąć ze swojego życia, czy tam przetransformować, tak, i tak dalej, bo ego to ono jest i spoko. To <clears throat> warto jest, żeby ono identyfikowało się z jakąś prawdą. Na przykład prawdą taką, że człowiek jest w jedności ze światem, że ja jestem światem. I to ego też za tym pójdzie. I tak się u mnie stało i to tego nie rozumiałem, to na początku, potem po prostu to się po prostu samo wydarzyło, nie? I już. Ale tak sobie stwierdziłem. No i nasz umysł, nasz organizm zacznie tego świata bronić, chronić, dbać, pielęgnować, transformować, zmieniać i tak dalej, i tak dalej. Szerzyć fantastyczne rzeczy w, sw- w swoim kierunku i w kierunku całego otoczenia. <clears throat> Tak naturalnie, tak po prostu. Patrzę sobie na to, jak ten ogród się zmienił w przeciągu tygodnia. To przerasta. Jakby ja, wiecie, nie wiedziałem, co biorę, chociaż czułem, że to jest to. I to się tylko potwierdza. No to jest absolutnie, to jak ja patrzę tutaj mnóstwo, to są wszędzie kwiaty na tej łące, już. Już tu i teraz. Same się tu porozsiewały. A, jeszcze lepsza rzecz. Mówiłem o tym, że będę kosił kosą tą trawę. No i byłem w Castoramie zobaczyć. Fajne, ale jakoś no nie leży w dłoni coś tego. Więc no to nie to. Zresztą pomijam cenę, bo to tam gdzieś tam sto parę złotych by kosztowało. Nie ma znaczenia. Nie? Cena, cena nie gra roli. Po prostu to nie to. Złapałem. I wyobraźcie sobie, idę gdzieś po działkach. Trzy dni temu, dwa, trzy dni temu. I w żywopłot wsadzona taka stara kosa. Ktoś już ją dawno kiedyś używał. Tak po prostu wsadzona. Nie? Na totalnym takim, wiecie. Ona miała być, to było widać od razu, że to było do wyrzucenia, tylko ktoś zamiast to wsadzić na śmietnik, to wsadził tam. Nie? Taka wepchnięta w żywopłot. Nie? Taki stary, zaniedbany żywopłot. Ja patrzę, mówię, hmm, jest tam kilka niedoróbek, ale ktoś tą kosą dużo rzeczy zrobił w życiu i popatrzyłem, mówię, aha, chciałem kosę, mam kosę. No i przez to wziąłem ją w rękę, wow, leży idealnie.
Mówię, no to jest to. Jest do naostrzenia oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Chciałem, mam. Co możemy przyciągnąć do swojego życia i do otoczenia? No ja przyciągam zmiany. Ja przyciągam transformację, ale transformację już nie swoją, bo swoją też oczywiście. Tylko pytanie, do jakiego stopnia ta transformacja, moja transformacja to transformacja świata. Ja tak naprawdę podpinam się pod pewnego rodzaju ruch zapoczątkowany przez joginów już parę lat, nie wiem, parę, paręnaście, parędziesiąt, nie wiem, lat temu, transformacji świata. I szerzę ją dalej, bo świat tego potrzebuje. A my jesteśmy światem i świat przetransformuje się poprzez człowieka. Bo człowiek ma zdolności kreowania rzeczywistości w nieskończoność. Nie ma tam żadnych granic, co człowiek w stanie jest zrobić na tym świecie, bo jego połączenie z nim jest nieskończone, nierozerwalne. Możemy zrobić wszystko. To dlaczego świat, w którym żyjemy, jest jakimś światem jakiegoś dziwnego ucisku? To nie jest wolny człowiek. Hmm? To już tu i teraz więcej ludzi będzie myśleć o takiej transformacji, tym bardziej ona się wydarzy. To jest aż tak proste. Transformacje ogrodowe. Ogród się zmienia, ja się zmieniam, otoczenie się zmienia, świat się zmienia. Wszystkiego dobrego na święta i do zobaczenia na następnym odcinku.